Mąż ze znaku wodnika. Jako przyjaciel jest wodnik wspaniały i nieskomplikowany, lecz w miłości... Wodniki są w pewnym sensie samotnikami, trudnymi do zrozumienia. Nie ma nic gorszego niż stosować wobec wodnika metody podrywaczki. Szkoda zachodu. Dziewczyna musi wodnika czymś zafascynować. Mąż wodnik to optymista, lubiący przebywać w obłokach, opromieniony aureolą pozornego szczęścia. Zadaniem jego żony będzie stać mocno na nogach rzeczywistości i pilnować, aby polot jego myśli nie przekroczył granic zdrowego rozsądku. Pan wodnik na ogół nie lubi przeliczać otrzymanych pieniędzy. Powinna zatem robić to jego żona. W okazywaniu miłości wodniki są raczej wstrzemięźliwe. Wodniki są niezbyt zazdrosne. Długo ufają swojej wybrance serca i same bywają wierne. Typy te rzadko kłamią, wolą raczej coś niecoś przemilczeć.